Siema, Bartek z tej strony, kanał Coffee Doctor. Witam w sobotę kolejną. Słuchajcie, dzisiaj taki pacjent wywołany tak naprawdę przez komentarze akurat się trafił. Czyli, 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 moi mili, DELONGHI Magnifica EVO. Bardzo rzadki pacjent u mnie, bo to rzadki ekspres. Nie mam tak naprawdę napisane, jaka jest usterka, mam zapisane tylko, żeby go zdiagnozować w pełni. To co? Bierzemy się, zapraszam na kolejną naprawę. No i co, słuchajcie, DELONGHI Magnifica EVO dwa dwieście, tysiąc sześćset, bez spieniacza. Tutaj jest spieniacz automatyczny, karawka, tylko oczywiście go nie dostałem. No tak od tysiąc sześćset do dwa tysiące trzysta widzę te modele. Już na tym nowym systemie takim, gdzie nie ma, słuchajcie, zwróćcie uwagę, nie ma tego wystającego czpienia do karawki, tylko ta karawka jest wpinana w taki sposób. Czy to jest lepsze? Nie wiem. To jest dosyć świeży temat, nie gdzieś tam może od roku, może od dwóch lat, tak mi się przynajmniej wydaje. Ekspres leciutko brudnawy, no ale to norma. Chociaż, słuchajcie, śre... no nie, no nie, <laughs> a już miałem powiedzieć, że jest nieźle. Wczoraj pisaliście takie <laughs> komentarze pod filmem, wczoraj, nie wczoraj, w środę na Bezdubli pisaliście, czy był taki ekspres, który Kofik pochwalił. Był, bywają, słuchajcie. Dobra, odpalmy, sprawdźmy. Nalałem wody, nie odpalałem jeszcze tego ekspresu, słuchajcie. Sprawdźmy, co go boli. No i działamy. I tak go trzeba rozebrać. Wybrałem ten ekspres dzisiaj na film chociażby dlatego, żeby wam pokazać tą konstrukcję, bo pytaliście o nią w komentarzach, czy będzie kiedyś Evo. Panel taki dotykowy. Trochę go słabo widać, ale to później wam go pokażę. Już tu widzę coś odła... Ale czuły skubaniec. No chyba już słychać, że wody nie pobiera. Najprostsza metoda, słuchajcie. On w tej chwili mruga wszystkimi lampkami, sygnalizując nam błąd. I zamrugało teraz, trochę jest słaby kąt, ale chyba widać, zamrugało wciśnij gorącą wodę. To wciskamy. Nie idzie to, panie. No nie pójdzie. Nie pójdzie, jeżeli już tędy nie idzie, to nie pójdzie. Wyłączamy. Przypominam, wyłączamy DELONGHI z guziczka przycisku, żeby on zaparkował zaparzacz. Winda chodzi bardzo ciężko. Słychać, prawda? No i co? No i jedziemy z gościem. Woda na bok. Prąd przede wszystkim. Safety first. Tackę damy tu. Zobaczmy, jak wygląda zaparzacz. No, tak jak mówicie, że nie chwalę, zaparzacz jest igiełka, słuchajcie. Zajrzyjmy od razu pod sitko. No i patrzę razem z wami.
No, standard DeLonghi. Odkręcajcie sobie te sitka raz na trzy miesiące. To jest zwykły wkręt, tylko go nie zgubcie, bo on jest stożkowy, specyficzny. Zwykły wkręt krzyżakowy. Odkręcajcie sobie to sitko raz na dwa, raz na trzy miesiące. Nawet płynem do szyb czy płynem do naczyń namoczyć trochę. No zresztą to już niejednokrotnie widzieliście, ale połóżmy je tu, żeby je było widać. Zapsikam odtłuszczaczem, niech odtłuszczacz sobie pracuje. Z prądu wyłączony. Wypinamy. Fajne te końcówki są, lepiej moim zdaniem to wygląda. Nie wiem, czy to lepiej działa, bo mało jeszcze tych ekspresów do mnie trafia z tym systemem, ale wydaje mi się, że to jest lepsze rozwiązanie niż ten trzpień z tymi dwoma o-ringami. Czy mam rację? Nie wiem. To wy mi powiedzcie. No i co? DeLonghi, czyli Security Torx standard. Standard DeLonghi. Nie wiem, po co jeszcze te security używać, jak te klucze wszystkie są ogólnodostępne, no ale kto im zabroni, nie? Tak mają, tak robią powoli. Nie pamiętam, powiem wam szczerze, ostatni raz ten model DeLonghi to z półtora roku temu, może z rok temu miałem na tapecie. Fajnie by to wyszło. Gdzie jest w ogóle pęsetka? Chaos totalny jest w tej firmie, to jest. Czyli jest na miejscu, słuchajcie. Czy ja to wyjmę pęsetką? Może wyjmę w ten sposób. Proszę, wyciągamy krętów, pokrąsnąć. Tam sobie siteczko pracuje. A my lecimy dalej, słuchajcie, tu wie. Tak coś pamiętam, że się bardzo łatwo rozkłada. No nie podejdę, słuchajcie, muszę sobie na chwilę. Jedna, druga, chociaż będziecie widzieć kawałek, co robię. I trzecia. Czyli pięć standard, tylko trochę innych miejscach. No i co teraz? Bo czuję się jak odkrywca. Aha, coś nam schodzi.
Pewnie trzeba wziąć na krawędź stołu, bo to pewnie nam zejdzie w dół. Brawo ty. No i zobaczcie, obudowa zupełnie inna. Ja to zawsze wam powtarzam, słuchajcie. Obudowy, szmery, bajery, panele dotykowe. A w środku, jak przyrównacie sobie na innych moich filmach do Magnifiki S, do Magnifiki S Cappuccino, do każdego ekspresu e, po obraniu ze skórki, tak to nazwijmy, to rama jest, no zobaczcie, no to jest identyko. Rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy, no nie napracował się chłopaczyna. Wszystko jest identycznie. Październik dwa tysiące dwudziesty pierwszy nawet na przepływomierzu. Teraz tak, pamiętam, że to się ściąga. No, po środowym filmie bez dubli, tu wam się gdzieś pojawi e, miniaturka, przygoda z pająkiem i tu już widzę malutkiego pajączka. Nabrałem respektu do pajączków. To była jakaś, słuchajcie, nie ziutek? Kurczę, nie pamiętam, zaraz wam powiem, jakie tam są głosy a propos tego środowego pająka. Mam, Zyzuś. <laughs> Powiedzcie, czy to prawda, Zyzuś. Strasznie mi się to podoba, Zyzuś. No po prostu od razu pałam miłością do tego pajączka, jak się dowiedziałem, że to jest Zyzuś. Także pozdrawiam Zyzusia, a my wracamy do Delongusia. Poety to ze mnie nie będzie. Dobra, mamy to ściągnięte, mamy to ściągnięte. Ja bym chciał też tą czapę ściągnąć, słuchajcie. Tylko tu jest trochę kawy.
Chciałbym wam cały ten ekspres pokazać. Tu to w ogóle chyba się to właśnie tak ściąga. Nie ma Zyzusia? A, takie ślady Zyzusia są delikatne. Już będę tak zawsze mówił. Jak tam w środku? Nie, średnia krajowa i trochę Zyzusiu. <laughs> Już mi tak zostanie z tym Zyzusiem. Elektronika wygląda dobrze, poza tym on działa, tylko nie pobiera wody. I co tu się wydarzyło? Zobaczcie, jaka to jest prosta konstrukcja. To jest taka konstrukcja jak Magnifica S. No to co? Tak naprawdę woda, przepływomierz, zaraz go sprawdzimy. Do pompy, pompy do grzałki, zawór bezpieczeństwa, czyli ten, który ma przepuścić wodę, gdyby była jakaś blokada, żeby nie porozrywało wężyków. Grzałka. Z grzałki idzie nam prosto do infuzora. Tu mamy element spieniający, czyli elektrozawór spustowy. Dobra, ściągnijmy jakoś tą górę. W ogóle rozbierzmy go. Zróbmy taki tear down tego ekspresu, ponieważ rzadko się trafia i to jest jedyny, jaki mam na stanie teraz do naprawy, słuchajcie. I pewnie prędko się nie trafi. Nie wiem, czy to wynika z tego, że one są mało awaryjne, czy to wynika z tego, że jest ich mało na rynku. Nie wiem. Macie taki ekspres z tej serii Evo? Magnifica Evo? Dajcie znać w komentarzu. A ja kręcę, słuchajcie. Druga strona. Zwracając uwagę, czy Zyzuś nie atakuje. Od razu góra. Tu widzę, jest jedna śrubka i jakiś taki zaczep. Przygrzewa mnie trochę piecyk, który mam pod nogą, ale dam radę. Tył standardowo jak w każdym DeLonghi. Bardzo podobna konstrukcja, tylko tu w środku jest kawa i chciałbym jej tak od razu rozsypać na całość blatu, ale może się uda. Może się, słuchajcie, uda nie rozsypać. Nie chcę wyjść. Nie zrezygnowali, widzę, z tego switcha, ale zaraz wam to zbliżę. Ale zobaczcie, trochę przebudowali tego nieszczęsnego switcha. Podjedźmy bliżej. Widzicie? Trochę jest to inaczej rozwiązane. Ten element, który jest przez ten liść zbiornika, nazwijmy to, wciskany tutaj, czyli element, który sprawdza, czy zbiornik został wsunięty, jest tak chyba, no jest porządniej zrobiony. Nadal to jest gnący się plastik, ale już na dwóch ramionach, no brawo. Bo to była pięta achillesowa, może nie nowych ekspresów, ale już takich, gdzie ten zbiornik był setki razy, słuchajcie, wkładany. No to działo się. Kurczę, tu jest pełno kawy. Jak się to wyciąga? Czy to jest przykręcone na tą śrubkę? Czyżby? Sprawdźmy to. Bo wiecie, o co chodzi. W środku jest kawa, a tu jest ta kratka. Nie mogłem jej odkurzyć całej, ale tu znalazłem, o, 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 widać, jakiś wkręt. Zamiast wyciągać tą kratkę, to podniosę i odkurzę tą kawę tu od spodu. Będzie chyba prościej.
Zdecydowanie prościej, słuchajcie, dobra. Jak to się tu trzyma? Teraz trzeba to obadać, żeby nic tu nie połamać. Te wkręty, a jeszcze tu, jeszcze tu, słuchajcie. Zawsze sprawdzajcie, czy wszystko wykręcone. Tam się moczy siteczko, zaraz wam pokażę, jak to działa. A teraz sprawdzę. O! Nie ma zyzusia. Tu jakaś zaślepka wypadła. Będziemy to składać, to będziemy się martwić. Ech. No i co? Mamy dostęp. Tu jest czujnik. No nie mam karawki, nie pokażę wam. Tu jest czujnik poziomu mleka. Mnie się to rozwiązanie nie podoba, bo ono jest... Nie wiem jak teraz, ale kiedyś jak to się uszkodziło klientowi, właśnie w tym poprzednim Evo, to musiałem to z całym panelem wymieniać. Nie występowało to jako osobna część, więc czy się poprawiło, nie wiem. Tu jakaś maskownica. Aha. Maskownica. O, to się wypięło, widzicie? No teardown, nie rozbierałem tego ekspresu. Przynajmniej nie pamiętam, bo być może, że go rozbierałem do tego poziomu, ale... Ale nie pamiętam, kompletnie. No i teraz jeszcze to. Tu coś wychodzi. Tu na pewno trzeba odczepić chyba te haczyki, widzicie? Bo to jest jedno. No dobra. Nie, to jest panel, a ja potrzebuję zdjąć tylko ten plastik. No to próbujemy. Tutaj widzę jakieś, słuchajcie, zaczepy. Czuję się, jakbym nową konsolę rozbierał. O! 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 Coś tu idzie. Opornie. Ale idzie. Tu chyba jeszcze jest zaczep. No słuchajcie, trzeba to robić delikatnie, żeby nie połamać. To, kurna, te plastiki to taki plastik fantastic, naprawdę. Gdzie to się jeszcze trzyma tutaj? Tu się trzyma. Jednak muszę odczepić te haczyki, bo to całe idzie do góry. Ale mi nie potrzeba, żeby mi szło z panelem. O, widzicie. Witamy się z gąską. Czyli te haczyki trzeba odgiąć. Tu już nam wyszło. Jeszcze przodem coś trzyma, ale to pewnie zaraz się tego... Jest, mamy to. I mamy zdjętą czapencję, czyli jesteśmy... No właściwie ekspres rozebrany. No jeszcze moglibyśmy zobaczyć, jak zdjąć wylewkę. Co tu się wali? Panel. Panel, który jest tutaj podpięty na taśmie. Na czym on się trzyma w tej chwili? Czy on tu ma jeszcze jakieś dodatkowe wkręty? Nie widzę. Niespecjalnie. Wylewka widzę, jakbyśmy zdjęli panel, jest mocowana w bardzo podobny sposób jak we wszystkich Delongach. Tu mamy ten czujniczek, żeby tego nie urwać. Czy ja potrzebuję ściągać panel? Tak naprawdę nie, ale chciałbym wiedzieć, jak to zrobić. Chyba to całe jakoś schodzi. Pogibamy, pobadamy.
A, tu są dwa wkręty. Tu są dwa wkręty, no to już odkręćmy, żebyście wiedzieli. Skoro powiedziałem, że robimy tear down, bo tutaj naprawa to podejrzewam kwestia wyczyszczenia przepływomierza i odkamienienia tego ekspresu. No to wykręćmy te wkręty, żeby wam pokazać, jak się dobrać w tym przypadku do infuzora, tak? Bo infuzor mamy pod panelem. Zresztą jak zdejmiemy ten panel, to zobaczycie, że to jest identyko jak Magnifica S. Nawet elektronika jest podobna. Na pewno się różni. Mamy wkręt, bo tu jest panel dotykowy, więc sterowanie panelu jest trochę inne. Tu już pozalewane. Musicie uważać z tymi ekranami dotykowymi. Ja to je uważam za zbędny bajer, no ale co kto lubi, tak? Kręcimy. Nie chcę tam wjeżdżać wkrętarką, chcę to zrobić powoli. Trzymam sobie palcem panel, żeby nie spadł. No i jedziemy. Ja jeżeli już mogę wam coś podpowiadać, to kupujcie nie tyle z panelem dotykowym, co z ekranem, bo jednak jak macie informacje na ekranie, bardzo dużo pytań dostaję, o co tu chodzi z tymi kontrolkami. One tutaj takie dziwne sygnały wydają. Ja też pamiętam, że się z tym męczyłem. No i mamy dostęp do infuzora. Infuzor się, słuchajcie, niczym nie różni. Żeby się do niego dostać, ta śrubka, ta śrubka, już dalej nie będę brnął. Ta śrubka, ta śrubka, ściągamy wylewkę. Ona jest podobna jak we wszystkich DeLonghi. Wymieniamy infuzor i tak dalej. Dobra, wróćmy z tym panelem na miejsce. Chyba siedzi. No, zaraz będziemy poprawiać. Dobra, słuchajcie, to teraz po pierwsze, a propos sitka, to co mówiłem na początku. Jak już ono tak sobie poleżało, to patrzcie, już palcem nawet ściągnąłem. Bardzo dobry odtłuszczacz Meglio, polecam. To nie jest reklama, natomiast to może być każdy odtłuszczacz. To może być tak naprawdę, słuchajcie, płyn do szyb. Coś z alkoholem. Raz na dwa, trzy miesiące, naprawdę. Jeden wkręt, wyczyśćcie sobie. Bo pijecie historyczną kawę po prostu, tak? Dobra. Wężyki, no świeży ekspres, więc wężyki czyste, trochę niepodociskane, nie wiem czemu. Jedziemy po kolei, słuchajcie, sprawdzamy, czy coś wpadło do przepływomierza. Coś tu pływa, nie wiem, czy widzieliście, jak ucieka do góry. Tu się może trochę polać, więc... O. Podłóżmy. No i co, zaglądamy do przepływki. Rozkręcamy jak słoik. Tu jest. Wylewam wodę. No i mamy odpowiedź. Dobra, to przy was Żaneta, tak? Pozdrowienia, bzyku. Żaneta się to chyba nazywa. Tak się dowiedziałem od widzów. Tu jeszcze mamy Żeby nie zgubić taki... Fajne są te strzykawki, ja to kupuję w aptece. Zawsze się dziwnie na mnie <laughs> kobiety w aptece, słuchajcie, patrzą jak... Nie wiem, dzień dobry, poproszę, bo przy okazji oczywiście zawsze coś kupuję. Poproszę ibuprom i dwie żanety. <laughs> Miny bezcenne, miny bezcenne, słuchajcie. No ale do rzeczy. Można to przekłuć jakimś szpikulcem, spróbujemy to przepchać. Nawet wyjmijmy wiatraczek. O, już idzie, widzicie? O! Słychać chyba było, jak puściło. I to jest... Tutaj pojawia się temat, czy stosować filtry. Słuchajcie, wpadł jakiś okruch z wody do przepływomierza. Jakby był filtr, to by nie wpadł, ale można też filtrować wodę dzbankiem i też nie wpadnie. Ale musicie mieć na uwadze, że filtr poza tym, poza funkcją zatrzymywania kamienia, yy, filtruje też mechanicznie wodę, tak? Przez to złoże, które w nim jest. Więc no, jeżeli nie jesteś w stanie, boisz się, nie chcesz, nie umiesz odkręcić sobie obudowy i wyczyścić ten przepływomierz, no to to jest usterka. Ten ekspres u mnie stoi normalnie w kolejce. No jak widzicie, usterka błaha. Trzeba go teraz odkamienić, żeby te wężyki się wyczyściły. Ciepłym odkamieniaczem, przypominam. I to będzie działać, słuchajcie. No ale przy okazji zrobimy mu przegląd. Bo to akurat czas, dwa lata już ponad, czy tam około ponad, ponad dwa lata. Teraz ważne, to co często mylę, na przepływomierzu macie strzałki. Nie wiem, czy to widać, ale tu jest wylot, czyli wylot idzie do pompy. To jest pompa, tylko to nam idzie tędy, za przewodem, do pompy. Dobrze mówię? Tak. A to jest wlot, czyli ze zbiornika do przepływomierza. Dmuchnąć w gniazdko, żeby nie było wody. Już wyskoczyło, ale to nie problem. Teraz na pewno <laughs> jest woda. Dmuchnąć jeszcze raz. Cyk, pyk. Cyk, pyk. I podejrzewam, że problem mamy, słuchajcie, z głowy. Ale czemu to tak pręży tutaj? Dobra, podłączmy to jakkolwiek. Na razie. O, mamy to. To ma być jakoś tak. Żaneta na pobocze. Trzeba tu powycierać. No i co, słuchajcie? Trzeba go odpalić, sprawdzić. Mamy wszystko tutaj podłączone. Stożkowy wkręt. Przykręcamy go.
Mamy to. To jeszcze raz. Woda. Mamy i odpalamy. Wpinam od razu końcówkę. On od razu woła o tą gorącą wodę, czyli mruga nam e, wciśnij gorącą wodę. I to jest właśnie procedura odpowietrzania. Pyk. Widzicie, ucich. Problem był w przepływomierzu. Coś wpadło w przepływomierz. Jeszcze, jeszcze nie do końca. A, dobra, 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 dobra. Leje się z przepływomierza, mój błąd chyba. Dlatego warto patrzeć, widzicie, co tu się dzieje? Albo przyciąłem uszczelkę, zaraz wam pokażę. Przyciąłem chyba uszczelkę, albo pękł wężyk. Raczej przyciąłem uszczelkę, wyjmujemy wodę, żeby się nie lało bardziej. No, to są rzeczy, które się zdarzają. Trzeba tego pilnować, dlatego ekspresy trzeba testować przed oddaniem. Na szczęście tu się polało po pompie, ale nie po elektryce. Trzeba tu wszystko powycierać teraz. Czyli w tej chwili usterkę jedną usunąłem, dołożyłem drugą. Ale to nie jest problem, słuchajcie, bo... A bo ja zgubiłem uszczelkę, jeszcze lepiej. No i gdzie ona jest? Hello. To też nie stanowi problemu, bo jestem na to przygotowany, słuchajcie. Nie te. Czyli pewnie te. Tak, jestem na to przygotowany. Mam tutaj nowe uszczeleczki. Tutaj jest taka uszczelka, już wam to pokazuję. Ona czasami, pewnie tak było w tym przypadku. One bywają też z silikonu takiego przezroczystego. Ta jest za mała. Dlaczego tak? Damy czarną. One często są z silikonu przezroczystego, ta jest z kolei za duża. To mam jeszcze jedną czerwoną. Z przezroczystego silikonu dokończę myśl i ich po prostu nie widać. I ona gdzieś pewnie tu leży, jakbym dobrze poszukał, albo spadła gdzieś na ziemię. A tu jak nie będzie uszczelki. Ej, no jest ta uszczelka tutaj, czy jej nie ma? No nie ma. Już zgłupiałem. Nakładamy, zakręcamy. W tym momencie, skoro był wyciek, to ja sobie to zostawię tu, na wierzchu. Yy, wejście wody. Mamy to. Wyjście wody. W tym momencie ekspres tak głośno się zachowywał, ponieważ nie było uszczelki i on łapał powietrze przepływomierzem. A takie dźwięki pompy sugerują, że jest łapane lewe powietrze. Odpalamy. Działa albo nie działa.
Co on tu ode mnie chce? I co, leje się? Chyba już nie. On w tej chwili startuje. Ja obserwuję tutaj ten element, czy z niego nie kapie. Gdzie jest woda? Fajnie się tam buja z tyłu. Tu widzicie, że woda już leci. Wiecie co, na podglądzie będę mógł sobie patrzeć, czy ten przepływomierz nie cieknie. Jeszcze tu wsadzę głowę, jest ok. Zgubiłem gdzieś tą uszczelkę. Ciekawe, czy ją znajdę. Pewnie nie. W tych nowszych wersjach yy, przepływomierzy są to uszczelki, tak jak mówiłem, z przezroczystego silikonu. Ona gdzieś tu pewnie leży. No ale co najważniejsze, odpowietrzmy go jeszcze trochę. Gorąca woda. I teraz pytanie do klienta. Jeśli chce przeglądu, lecimy z uszczelkami po kolei. Tu już chyba problemu z tymi odpływami cieknącymi nie ma. Widzę, że tu jest na tej gumie takiej zrobiony. Więc przycisk power nacisnął. Co za człowiek. <laughs> Więc prawdopodobnie albo zakończymy na tym, albo zakończymy na jeszcze przeglądzie ekspresu. Na pewno trzeba nasmarować windę, bo chodzi dosyć głośno. No ale co? Słuchajcie. Przepływomierza nie kapie, no to kluczem, kluczem każdego ekspresu, kluczową funkcją, no bo mleka nie sprawdzimy, ja nie mam takiego, słuchajcie, dzbanka. Kluczową funkcją ekspresu każdego jest kawa, nie? To lecimy. Tu. Garść. Moc. Nie wiem, czy widzicie panel, coś tam widzicie. Moc na maksa. No i co? Coffee, jak Coffee Doctor. <laughs> Zresztą krótko mielił. Być może, że trzeba mu jakiś reset zrobić. To już testy. Czekamy. Czy tam się nic nie leje? Nie sądzę, bo by już głośno pompa chodziła. On za krótko mieli, ale on się pewnie podreguluje. Bo ta kawa, to wam powiem, no taka lurka bym powiedział, chociaż nie, lurka. Zobaczmy, jak wyglądają fusy. No on przede wszystkim dużo za grubo mieli, spójrzcie. Więc jeszcze regulacja młynka. Ja tu zaraz, zaraz tu podjedziemy tym młynkiem trochę. Czyli, żebyście nie krzyczeli, to podczas pracy. Co on teraz woła? Opróżnij pojemnik na fusy. Dobra, dajmy mu chwilę. Czy on pokazuje, że jest za mało kawy? Nie, on pokazuje opróżnij pojemnik na fusy. Dobra. Pokazuje też odkamień mnie, więc trzeba to zrobić.
No zdecydowanie za grubo mielił. To teraz ta kawa to jest jeszcze kawa po staremu, słuchajcie. Nie wiem, czy mi wody starczy, ale raczej tak. To mu przerwiemy. Wyleweczkę też trzeba wyczyścić, słuchajcie. Ciekawa konstrukcja. Mnie się to nie podoba. Jeśli mam osobiście coś powiedzieć o tym ekspresie, nie podoba mi się ten czujnik tutaj. Tego mleka. Że on wykrywa po prostu, czy macie mleko w zbiorniku. No dobra, to finałowa kawa, słuchajcie. Nawet mogę trochę przybliżyć. Ognia. Już słychać, że mielił dłużej, ponieważ jak zmniejszycie miałkość, drobniej zmielicie kawę, jej jest objętościowo mniej i enkoder, w tym czujnik Hala, wykryje, że trochę więcej razy obrócił się silnik i dołoży do czasu mielenia następnym razem pół sekundy, sekundę, nie wiem, ale zobaczcie, od razu widać, że ona się inaczej parzy. No widać różnicę, prawda? A to jeszcze będzie coraz lepiej. Jeśli starczy wody, to jeszcze jedna. I kończymy. DELONGHI Magnifica Evo. Czy on jest fajny, czy on jest niefajny? Mnie się na przykład ten panel nie podoba, ale to jest oczywiście rzecz gustu, słuchajcie, no. Ma robić kawę. Jak widzicie, rama ekspresu, winda, przepływomierz, młynek. Wszystko tu jest to samo, co w każdym DeLonghi. No widać różnicę już chyba po strumieniu nawet samym. Zaraz wam pokażę kawkę. Stop. On się już prawie wysterował, a tu jeszcze będzie lepiej, więc ja, zabierając sobie tu rzeczy sprzed nosa, przechodzę na widok z kamery głównej. Spójrzcie na kawkę, żeby nie było. Ach, gubi ostrość, łap ostrość. Kremy jest sporo, piękna kawusia. Słuchajcie, tyle z mojej strony. Pierwszy noworoczny film, sobotni. Także wszystkim wam jeszcze raz wszystkiego dobrego w nowym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Oby on był lepszy, a przynajmniej nie gorszy niż dwa tysiące dwudziesty trzeci. Przypominam o kawce, jeszcze mi nie przyszła, bo to będzie pierwsze zamówienie po nowym roku. Czerwona i zielona, nazwy handlowe. Napiszcie maila, wszystko wam opiszę. W poprzednich filmach możecie je ujrzeć. Bardzo dobra kawa, z, z czystym sercem wam polecam. Tyle ode mnie przy sobocie. Miłego popołudnia. Słuchajcie, smacznej kawusi wam życzę. Mail tu wam się wyświetla a propos kawy, plus składy tej zielonej i czerwonej, jeśli chodzi o robustę i arabikę. Smacznej kawusi życzę. Miłego popołudnia, miłego weekendu. Czemu ty mi tu piszczysz? <laughs> Mnie straszy. Mówił do was Bartek, kanał Coffee Doctor. Trzymajcie się. Cześć.